Szanowni inwestorzy, ale dzisiaj także rynek ma się ekscytować przesłuchaniem przed Senatem nowego ministra skarbu, czyli sekretarza skarbu Scotta Bessenta. I dzisiaj w godzinach przedpołudniowych te przesłuchanie prawdopodobnie będzie miało miejsce i inwestorzy będą szukać jakichkolwiek informacji dotyczących tego, czy nowa administracja będzie prowadziła ekspansjonistyczną politykę fiskalną, czy też będzie robiła wszystko, żeby ograniczyć wydatki publiczne, zwłaszcza ograniczyć wydatki administracyjne, będzie działała na rzecz powstrzymania bardzo silnie rosnącego, narastającego zadłużenia. Więc tego typu informacje, jeżeli się dzisiaj pojawią, mogą znowu doprowadzić do gigantycznych zmian na rynku amerykańskich rentowności, na rynku akcyjnym, przede wszystkim na rynku amerykańskiego dolara, bo myślę, że o amerykańskiego dolara też będą pytać nowego ministra skarbu, czyli sekretarza stanu USA. Jak będzie, zobaczymy. Czeka nas kolejna emocjonująca sesja. Pozdrawiam.